Filip Wiszniewski, trwa gala Prime Show M M A osiem, ze mną zwycięski, szczęśliwy, uradowany Maciej Kaczmar, witam serdecznie.
Cześć Filip, kłaniam się.
Powiedz, jak smakuje to zwycięstwo, biorąc też pod uwagę wszystko to, co było wcześniej powiedziane. Na każdej konferencji wspólnie z Jasiem Kapelą nie pałaliście do ciebie sympatią. Czy to ma dla ciebie szczególny wydźwięk?
Yy, powiem ci, że byłbym głupi, gdybym powiedział, że się nie cieszę. Oczywiście, że się cieszę, bo motywuje mnie to do, do treningów i do życia w trzeźwości. Na pewno ucieszy to moją rodzinę, moich przyjaciół. No to kurde, jak się mogę nie cieszyć? Oczywiście, że się cieszę. Może nie jest to jakiś wygórowany przeciwnik, ale patrząc się na moje zachowanie przez ostatnie lata i, i różne głupie sytuacje, myślę, że jest to fajne osiągnięcie, bo wiem, że nie jeden by na pewno yy, wchodząc do samego oktagonu by mu czy, czy czaszka wydymiła, nie? Wiesz, jest to na pewno jakieś osiągnięcie i bardzo się z tego cieszę.
Wiesz co, jak kiedyś nawinął Kaz Bałagane, wy, wyrwać się stąd znaczy wy, wygrać mundial i to jest chyba też dla ciebie coś podobnego.
No słuchaj, jakby to by była porażka, no to to by, to by, to, to nie, nie ma, nie ma takiej możliwości, nie, nie dopuściłbym do tego, ale życie różne scenariusze pisze, jak to ostatnio w wywiadzie powiedziałem. Jest zwycięstwo, jest się z czego cieszyć, jest motywacja, trzeba ruszać dalej na front i <laughs> jak to, jak to się mówi, następnych bażantów namierzać.
Maciej, powiedz proszę, jak ty zniosłeś to wszystko mentalnie, bo to nie jest rzecz absolutnie oczywista, wiedząc, że być może nawet to wszystko, co się dzieje wokół, jest trochę ustawione, ale wystawiasz się też na wielki hejt wobec tego, co się mówi. Przegrana znaczyłaby naprawdę bardzo duży hejt dla ciebie. Jak to wszystko zniosłeś i jak sobie z tym poradziłeś?
Yy, Brak alkoholu, brak narkotyków i, i, i obra- obracanie się wśród normalnych, zdrowych ludzi, którzy mi dobrze, dobrze życzyli i dobrze mnie prowadzili. Rodzina, córeczka, na tym się skupiłem, modlitwa, choć nie ukrywam, że noga się potyka, noga się potykała w moim życiu, aczkolwiek widzisz, jestem trzeźwą, jestem trzeźwiutki i pomodliłem się i wierzę, że to mi na pewno pomogło. Nie dopuszczałem do myśli porażki, aczkolwiek wiesz, z tyłu głowy zawsze jest coś takiego, kurwa, nie daj Boże, przepraszam, że przekląłem, Panie Boże, z tyłu głowy zawsze jest takie coś, że można przegrać, prawda? Ja nie jestem, wiesz, Robocop, nie?
Tak.
Wiesz, można zawsze przegrać, jestem pewny, że nie jeden by nie wyszedł do ringu, bo by go presja zjadła, wiesz o co chodzi. Jeszcze te konferencje użerania się, szarpaniny, ale uważam, że jestem inteligentną osobą i sobie poradziłem z tym fajnie, na wesoło.
No jarzmo porażki było bardzo widoczne ze względu na soccer kick, który wyprowadziłeś swojemu przeciwnikowi. Powiedz proszę, czy to był ferwor walki, chęć zrobienia mu po prostu krzywdy, czy jeszcze coś innego?
To był ferwor walki, kompletny, to był konkretny, czekaj, bo tam się krzyczą coś, to był, to był kompletny ferwor walki, bo takie, takie, takie Zachowanie z podwórka takie, troszkę amator, może to amatorsko wyglądało, bo kurwa ja nie do końca ogarniam, wiesz, tych zasad, nie, wiesz, muszę, muszę bardziej się podszkolić. Myślałem, że mogę walić na łeb, a jednak jakieś tam punkty dostałem, dwa. No i to był, to był zwykły spontan.
Ja widzę u ciebie w tym momencie ogromny spokój, to też zgaduję, że kiedy usłyszałeś werdykt, no to spadł ci ogromny kamień z serca, czy to prawda?
Tak, do, dobrze się czu-, do, do, no, dobrze się z tym czuję, że wygrałem. Na pewno. Jakiś kamień mi z serca spadł i muszę teraz się skupić na kolejnych zadaniach. Po prostu.
Jak trudnym przeciwnikiem był Jaś Kapela, bo to jest jednak człowiek o relatywnie większym doświadczeniu niż ty. Ty po raz pierwszy mierzyłeś się w klatce M M A czy K jeden, a faktycznie to jest człowiek, który postawił tobie twarde warunki, tak zupełnie szczerze.
Ja jestem zawsze szczery, szczery i słuchaj, niepotrzebnie tą nogą kopałem i mnie do parteru sprowadził. Zamiast posłuchać trenerów, to mnie poniosła fantazja ułańska, nie? Wiesz, o co chodzi? I, i powiem ci, że Jasiu nie jest jakimś wygórowanym przeciwnikiem. Ja po dziewiętnastu latach tragedii chemicznej, jeszcze, jeszcze niestety palę paczkę papierosów dziennie, czym nie ma się, nie ma się czym chwalić, no ale powiem widzom, tak powiedziałem w wywiadach, jak zamkną wam się drzwi, to szukajcie otwartego okna.
To jest tak, że ty byłeś, być może, nie wiem, czy nie będzie to dla ciebie zbyt prywatny temat, ale skoro już o tym mówisz, to myślę, że warto poruszać i uświadamiać społeczeństwo na temat takich rzeczy. Ty przechodziłeś swego rodzaju terapię, odwyk, czy może coś jeszcze?
Oczywiście, oczywiście, ja byłem dziesięć razy na terapii odwykowej, dziesięć odwyków, czy dziesięć chyba, zresztą nie, byłem na kilku terapiach zamkniętych, byłem, karetka mnie nieraz zabierała. No, przykre sytuacje, przykre sytuacje, dlatego myślę, że mm, lepiej stanąć tutaj i być trzeźwym i porozmawiać sobie z, z normalnymi jakimiś trzeźwymi ludźmi, niż robić kombinacje alpejskie pod żabką, jak ja to mówię, nie?
Jak wygląda taka terapia?
Musisz pojechać. <laughs> Nie? Oczywiście nie, nigdzie nie jedź, nigdzie nie jedź, nie wybieraj się tam, nie wybieraj się tam. No nie będę opowiadał, to wiesz, każda głowa jest inna, to wiesz, każdy ośrodek jest inny. To, to jest, to jest temat rzeka, temat rzeka, temat rzeka po prostu.
Maciej, no i myślę, że to jest też piękna puenta tego wywiadu. To jest bardzo, no, przyjemność pogadać z kimś takim, bo uświadamiasz ludzi, mówisz o rzeczach absolutnie ważnym, ważnych, a walka to jest tylko i wyłącznie dodatek do życia i coś, co też cię wyciąga.
Dodatek. Dodatek, który mnie przykładowo prowadzi do trzeźwości i jestem, bardzo dziękuję Panu Bogu, że jestem w tym miejscu, a nie kradnę wódki gdzieś tam po, po, po żabkach i się nie naciągam z ochroniarzami, wiesz, z dwoma złotymi w kieszeni, wiesz.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Z Panem Bogiem.